Jedzie ojczulek uprawiać po kukurydzy, pod groch. A ten, no i potem jak przyjedzie, to zabiera 7/9 i jedzie uprawiać też pod groch, no ale na inne pola. O. Także dobrze mieć dwa takie duże ciągniki, powiem wam jednak. To jest sztos. Ale ta 7/8 pięknie gada, naprawdę. Także dostosowujemy maszyny, czy tam inaczej, dobieramy maszyny do warunków. A tam jest za dużo resztek pożniwnych, więc to się nie da, a tym po pszenicach jak najbardziej, tam gdzie będzie groch, to idzie bardzo fajnie, co widzieliście już tamtym po kukurydzy. Specjalnie jedzie najpierw tamtym, no żeby tutaj jeszcze przeschło pod tą maszynę, no bo widzicie, tu jest elegancko, tam jest troszeczkę przypchane, ale to tam nie jest problem. Natomiast tu jest wał. Ta końcówka jest przypchana i potem weź to wyczyść. No więc to niech sobie jeszcze w międzyczasie przeschnie, a ja lecę kolejne pole z rzepakiem na chowacza. Wracam. Koledze obiecałem, że mu też prysnę 12 hektarów Piotrkowi. I opryskiwacz muszę wypłukać, odstawić i biorę się za czyszczenie grochu, bo jestem daleko w tyłku, jeżeli chodzi o przygotowania pod groch, pod siewy grochu, więc... Znaczy się, no, nie mam nic wyczyszczone jeszcze do tej pory. Co prawda mam już przygotowane, więc no powinno to w miarę iść. I wtedy jak będę sobie czyścił pod groch, to sobie w międzyczasie wezmę 7/8, jak tata wróci. Zaczepię się sobie do siewnika. Znaczy nie zaczepię sobie, tylko zaczepię do siewnika. A tata wtedy weźmie 7/9. A jeszcze muszę w międzyczasie pojechać kamienie pozbierać. O, jeszcze to, bo tam chociażby na dwa pola wyskoczyć i pozbierać kamienie. No gada ładnie, co nie? Ale bardzo mi się podoba mimo wszystko ten ciągnik. Tam, żeby był autoparę, łer, miękka oś, to złoto. No i dobra. Tak to wygląda. Jeździ Kazimierz za szybko, oszczędza maszyny.
No byłoby w to idealnie jutro zasiać. Jakby było cokolwiek przygotowane. To ma jeszcze co, pewnie z 2 godzinki roboty. Poprzeczniaki i tak dalej. Dobra, idę zobaczyć, pogadać. Całkiem dobrze to wygląda. Tu jest taka górka gliniasta. O, to nam tam siewniczek uprawi. Także luks. Dobra, słuchajcie, jest nadzieja, że będę sobie jeździł siódemką, 7 dziewiątką, bo ojciec powiedział, że on tym nowym to nie chce jeździć. Znaczy użył trochę innego słowa, no natomiast tak to miało brzmieć. Już ogarnąłem skrzynię, ustawiłem sobie tutaj obroty. Zobaczcie, 11,6 ustawione, 1400 obrotów. Teraz będzie jechał pod górkę, będzie miał ciężej. I sobie tu wyskoczyły to tymczasowe obciążenie, to jest ta literka A, że on redukuje sobie jakby, no, nie wiem, bieg, chociaż nie wiem, czy tak można nazwać, żeby ogarnąć tę zadaną prędkość. I w momencie, kiedy da radę, to jest piach, kurde, on mi się kopać zaczyna, on się normalnie kopie. To, o, teraz wyrzuca tą literkę znowu. O, łuka pcha przed sobą. To piachuder to jest, on się po prostu kopie w tym piachu. Natomiast ogarnąłem, jak to już chodzi, więc kurde. Elegancko, dobra, za chwilę się z tatuśkiem zamienią. Mówi, po co mi ten ciągnik dajesz? Ja bym wolał tamten. Dobra. Jadę tam do niego i ten. No także kurde, dobry ciągnik ma dostać, więc no mówię, jest nadzieja. Być może ja będę tym ciągnikiem, kto wie, może w przyszłości jeździł. Mówi, weź sobie go do siewnika. Weź sobie tego do siewnika, ja wezmę tamtego. Ja mówię, bardzo chętnie. Tylko tutaj nie mam nawigacji jeszcze podłączonej i tak dalej, więc no. Więc te 11,6, jakie mu tu ustawiłem, to jest tak już trochę chyba nadwyrost. Trzeba by mu ustawić 11. I no ewentualnie z górki na dół, jak tam będzie jechał, to można mu tam trochę inaczej ustawić. Natomiast no to jest po prostu grząsko, mokro, nie mokro, grząsko w sensie, zobaczcie, jak pcha. O, no ten piach się pcha i po prostu ciągnik ma ciężko. Wypadałoby teraz na przykład trochę, o, normalnie schodzi z obrotów. No ale jak pcha taki tam przed sobą kopiec, to co tu się dziwić.
Dobra, jadę do tatuśka. Także już ogarnąłem. A on woli tamtym jeździć. No jo, bo tam jest wajchotronik. A nie tak jak tutaj. Nic nie robisz, manetka do przodu i ogień na tłoki. <laughs> Ale to już nie jest po jego, tak jak jemu by chciał. To już mu nie pasuje. Ja cię kręcę, no. Mocny piach i on się topi, kurde. Aczkolwiek zostają takie ślady. Kurde, przydałyby się chyba albo jeszcze głębiej ustawić. No, tu jest, kurde, w ogóle nie zakryte. Fakt, że to po tych bruzdach też tak, ale nie wiem, nie podoba mi się. Na glinie nie robi tego, nie? Na glinie. Nie robi tych śladów, bo tak się nie topi. A na tym piachu się topi jak diabli i robi, o, robi takie muldy. Tam się mocno strasznie będzie kopał. I tylko pokazałem Kazikowi, że ma tym manipulatorkiem małym dać jakby wolniej, szybciej i od cała filozofia. No ale to jest tak, widzicie, no tak człowiek nie do końca umie, nie do końca wie niektóre rzeczy i gdzieś tam się popyta, no to jest magia internetu. I właśnie z tego miejsca chciałem wszystkim podziękować, którzy się do mnie odezwali odnośnie ustawiania tego autopowera. Miałem sporo, sporo wiadomości, telefony i super, nie? To także naprawdę dziękuję bardzo za to, no bo pomogło, no bo ustawiłem i działa. To jest tylko teraz jeszcze kwestia, wiecie, jakby było jednorodne w miarę pole, a tu w ogóle, tu jaki puch jest, kurde, po uprawieniu już, nie? Smonka. I tu jak ten, no maszyny nie opuściłem, no. Kół nie opuściłem i takie coś tam mi zrobiło. No więc, no ustawienia, gdyby to było wiadomo, zobaczcie, tu nie dość, że jest tak, tu piachuder jak diabli, tam górki jak diabli, do tego gliniaste. I zobaczcie, na górkach? Na górkach jest super, nie? I to takie, kurczę, wtedy ten ciągnik wachluje, nie? Tu na piachu, pomimo tego, że jest w miarę równo, on ma ciężko, bo się topi. Tam pod górkę znowu ma ciężko, bo pod górkę. No znowu już z górki schodzi sobie tam do 1400 obrotów. Ale mam w końcu okazję nagrać ciągnik, jaką pracuję. Aha, Kazik już wyrównuje, on po swojemu jedzie. Dobrze, niech jeździ. I teraz tak, tu mógłby włókę niżej opuścić, ale znowuż na piachu to pcha tak, że ja pierdzielę. Ej, kurde, nie chcę wam mówić, ale chyba 7-8 lepiej brzmi.
No i wiecie, jak jest w 7/8, nie? Tam Kazik zaraz by żagował, żagował, żeby szybciej jechał. No i zostawia takie, kurde. Albo niżej ten kultywator jeszcze opuścić. Bo tak ewidentnie tutaj nie do końca zagarnia. No musiałby chyba, nie? Ten kultywator opuścić. A zaraz będziemy kombinować. Ja tylko kamienie jadę pozbieram, bo ja tu gadu gadu, a miałem po kamień jechać. I zobaczcie, jak to wysycha. Tu przejazd w miarę mokry, a tutaj, znaczy mokry, wilgotny, a tu sucho już. Dobra, jadę. Jakąś aktualizację sobie wgrałem, zobaczcie. Jaki bajer. Kurde. No, dobra. Jeszcze myślałem, że mi wtyczka nie działa, a się okazuje, że kurde, ten kabel jest luźny i rozłącza mi ten komputer. Aż. Dlaczego nie pokazujesz mi tego? A, bo nie jest to podłączone jeszcze. Jeszcze jeden kabel od tego i powinno chodzić. Moduł uprawy bruzdowej, wyjścia nie znaleziono. No właśnie. No nic. Dobra, wstawiam go. Uciekać psy, kurde, z tymi psami. Wrócił tatuś. 7 dziewiątką. 7 7 ósemka z siewnikiem. No i tutaj groszek sobie czyszczę. Leci. Połówki wziąć i do szuntowania wsypać, bo worki zaczyna brakować. Zważę sobie ciągnik z siewnikiem, ile ważą na pusto, i potem nasypię grochu. Będę wiedział, ile mam, na ile mi powinno starczyć. Dobra. Okej. I mamy 12 540. No ja, tak nie widać. Dobra. 12 540. Okej. Człowiek się nigdy nie nauczy. Nigdy nie będzie miał umiaru. Zawsze do oporu. Zawsze, kuźwa. Po sam korek. No i ale nie, w sumie nie jest tak źle. Plandeka się zamknie, więc luks. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, jestem ponownie na wadze. Mam tu poustawiane głębokość i tak dalej. 15 020, a było 12 540. Czyli 2,5 tony, tak? 12 500, a jest 15. O, tak by wychodziło. Patrzcie, mam coś takiego jak autoturn. Zaraz wam powiem co i jak tak w ogóle.
Jakaś demówka czy coś tam, nie wiem. Mam go ustawionego na 3 przejazdy. No, gościu, skręcaj. O kuźwa, na styk. A, za granicę wyjechał. Muszę go inaczej ustawić. Muszę go ustawić tak. Tu nie 1 metr, a zróbmy 2. Cyk. Tu promień skrętu zróbmy tak. Będzie jeszcze lepiej skręcał. Dobra. Ale to teraz wam pokażę z drugiej strony. Ale tak ogólnie to mam problem, bo zesrał się włącznik. Nie działa mi. Nie działa mi, kurde. Powinno się... Ten włącznik tu powinno się na zielono. Nie, kierownica wypadł. To się powinno na zielono włączyć. Ten czerwony gówno. Przycisk. <clears throat> I nie działa. Bo mam wyznaczone linie, mam poprzeczniak wyznaczony, objechałem sobie całość dookoła. Wszystko mam tak porobione. Siałbym tylko środek, poprzeczniak na końcu i na poprzeczniaczku on by sobie tutaj sam zawracał jeszcze. No ale nie mogę siać, kurna, bo nie działa. No, gówno pieprzone. Wczoraj się tu pieprzyło z tym. Tu są kable trochę wyrwane. Nie wiem dlaczego kto to szarpał. Znaczy ja ściągam, zakładam, więc chyba wiem kto. No i wszystko jest, oprócz tego, że nie chcę siać. Próbuję tam, bo raz mi zaskoczył, ale nie chcę, kurde, tam. Nie wiem, co jest. Pierdziele, i tak objeżdżam, bo mówię, może jak zaskoczy już, no to będę siał. Jak już zaskoczy, ale to muszę wjechać tutaj na te, bo poprzeczniak mam ustawiony na później. Dobra. Dobra, cyk. I tak mówię, może zaskoczy w końcu, bo raz mi zaskoczył, no. No, ale nie chcę zaskoczyć. Kurde, elektronika. Ale już Kamil jedzie, więc z pół godziny, może 40 minut i będzie. Dobra, patrzymy drugi raz. Niby maksymalna prędkość 8 na godzinę. Mam 8 z kawałkiem. Teraz zobaczymy, czy mi wyjedzie za granicę znowu, czy nie. Ja już chyba powinien skręcać zaraz. Dobra. O, całkiem sensownie. Ale za pozytywnie ustawiłem promień skrętu. Muszę ustawić mu mniejszy. No ale byłoby git. W sensie większy, bo ustawiłem 4,5 metra, trochę się nie wyrobił, czyli trzeba by mu ustawić 5. To jest tak tam, ja sobie tu się bawię, więc... O, ale ogólnie fajnie. No powiedziałbym nawet, że petarda.
Ponaciskałem, ponaciskałem, wziąłem śrubokręt, rozwaliłem go, ten włącznik, no tam cuda na kiju porobiłem. No i zaczął działać. Co prawda Kamil ma i tak przyjechać, na szczęście, ale zaczął działać. Więc sieje tak, aby cokolwiek siał. I co? No i zobaczymy, jak długo będzie siało. No, może sobie pół bieg może zmienię, bo jeżdżę na C. 350 kg, nawożenie zerowe i tyle. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No ale sieje, to najważniejsze. Tak sobie ciągnik w miarę jakoś tam radzi. 12 na godzinę, zobaczymy tu pod górkę. Jeszcze mogę zawsze gazu mu dołożyć jeszcze. A już nie mogę, muszę teraz zredukować. O. Mam też dosyć włókę opuszczoną. Tam tak dosyć dobrze to wygląda ogólnie. Może teraz ja mam to włączone, czy nie? Nie wiem. A, tu. O. W tą stronę. A, źle, kurde. Dobra, nie to nacisnąłem. Dobra, kończę. Dobra, działa to jak należy. W końcu. Tutaj trochę narobiłem ferfocli, bo miałem źle ustawionego, ale już teraz jest wszystko, wszystko dobrze. Ten dźwięk to znaczy, że będziemy za chwilę zawijasa robić. I mam ustawione trochę nakłady. I teraz tak, zredukuję sobie bieg. Siewnik do góry, rozłączył, nie sieje. Zawraca sobie, zawraca, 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 zawraca. Siewnik w dół. I zaczyna siać. No i dobra. I tak naprawdę tutaj mogę sobie D zrobić zaraz. Z góry na dół. Tylko te dwa. No, przydałby się autopower.
No ale ogólnie jest spoko. No bo tak o, na D bym jeździł te 17, 15, czyli tak jak 6 szóstką. On ma trochę, wiecie co? 7 ósemki, czy ogólnie power quady w dużych siódemkach moim zdaniem mają źle zestrojoną skrzynię. To jest moje zdanie, ale wydaje mi się, że mam rację, ponieważ jest za duży przeskok pomiędzy C4 a D1. Powinien on mieć sześciobiegową skrzynię, tak jak 6 szóstka. 6 szóstka miała do F, on ma do E. I dzięki temu C4 było szybsze od D1. A tutaj C4 jest wolniejsze od D1. No bo tu jedziemy na D1, byśmy jechali... Ile byśmy jechali? Na koło 13, a tam mamy około 12, czyli kilometr jest wolniejszy. A tam było tak, że C4 było szybsze od D1, czyli zawsze mieliśmy, jak redukowaliśmy z D2, to mieliśmy D1, które było wolniejsze od C4. No i to miało sens. A tutaj to jakoś nie wiem, co to za mądrala tak zrobiło. Dobra, zobaczymy, jak jeszcze raz to zadziała. Dobra, wiem. Dobra, podnosimy siewniczek. O. Aby słupów nie było na polu, to praca bajka. Po prostu. Kurde, te piaszysko, piaszczysko jedno. No, także jest fajnie. O kurde, fajnie to pracuje, ja pierdziulę. Zrobiłem sobie najpierw obrys pola, potem poprzeczniaki. No i sieję na section control, można by powiedzieć. Ja Zagotował mi się. Kurw. Już posiałem, już posiałem. Chyba zagotował się, płyn wyżygał. Jeszcze zgasł. Zajebiaszczo. A czemu zgasł? Ja pier... Czemu on zgasł? Orzesz.
Tak zdziwiło mnie, bo mi wyskoczyło niskie napięcie. I to tak raz zniknęło. Pewnie pasek pękł od alternatora. A znając życie, to ten pasek od alternatora nie jest tylko od alternatora. Nie ma paska. Ale się gotuje. Ja pierdoczę. I to momentalnie. O kurwa.